Wielkimi krokami zbliża się Dzień Ojca, więc pogadajmy o grach, w które można zagrać razem ze swoim padre. By the way, ten film chciałabym zadedykować mojemu tacie, który jest nie tylko moim najlepszym przyjacielem, ale także pierwszą i największą miłością mojego życia. Koniec tkliwości, a przynajmniej postaram się je ograniczyć. Jazda, intro! Ty, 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 moment intro. Na start wjeżdża kilka szybkich strzałów gier, które my razem rozgrywaliśmy, a później przejdzie do polecajek. Let's go! Call of Duty 2, klasyk strzelanek z czasów II wojny światowej, gdzie nie ma miejsca na bajki, tylko piach, dym, wybuchy i walka o każdy metr ziemi. Gra pozwala wcielić się w żołnierzy różnych narodowości, biorących udział w największych bitwach tego konfliktu. Od mroźnej Rosji po pustynne starcia w Afryce i lądowanie w Normandii. I tutaj mój tata prowadził tak stresującą narrację, że jako kilkuletnie dziecko sama czułam, jak mi ręce odmarzają od karabinu na jednej z zimowych misji. Biedny był też zmuszany do grania w Stajnie Marzeń. Tutaj opis wam odpuszczę, ale grafika wody była ładna, można to docenić. Teraz wjeżdża taki typ gry, że można się nogą przeżegnać, a i tak nie wygracie. Zanim pojawiły się sportowe fury i suwy z kamerą cofania, był też on. Fiat 126P, zwany pieszczotliwie maluchem, a jeśli twój tata miał, jeździł albo marzył o takim autku, to Maluch Racer będzie dla niego jak podróż w czasie. W tej grze nie chodzi o realizm, chodzi o czystą frajdę z jazdy. Maluchy śmigają po dziwnych torach, skaczą, ślizgają się i generalnie no nie da się wygrać. Zawsze przywalicie w ścianę, a maluchy konkurencji są 10 razy szybsze od tego waszego wypierdka. Ale okej, spędzasz czas z tatą, jest nostalgicznie i miło na maksa. Gra, która przypomni tacie, że kiedyś marzeniem było wyprzedzić kogoś na obwodnicy starym Fiatem i nie zgubić tłumika. Koniec śmiechów i nostalgii, wchodzimy na poważnie z poważnymi tematami. Mój stary jest fanatykiem wędkarstwa. No akurat mój nie, ale tym sposobem wchodzimy do polecajek, w które akurat ze swoim nie grałam. Więc jeśli twój tata to człowiek, który potrafi godzinami siedzieć nad wodą z wędką i mówić, że to nie chodzi o ryby, tylko o spokój, to Fishing Planet jest grą idealną. To nie jest zwykła symulacja, to pieczołowicie odwzorowane doświadczenie wędkarskie, gdzie znaczenie ma każdy szczegół, od rodzajów przynęty przez pogodę, aż po gatunki ryb zamieszkujące dane łowisko. Gra oferuje dziesiątki realistycznych lokacji, od leniwych rzek Luizjany po górskie jeziora Kanady. Można łowić z brzegu, z łódki, a nawet z kajaka. To świetna opcja dla ojców, którzy uwielbiają wędkowanie, ale niekoniecznie mają czas i energię, by jechać nad jezioro o 5 rano. A do tego żadnych komarów, nie trzeba robić kanapek na drogę i zawsze można wcisnąć pauzę, żeby pójść po herbatę. Czy wasi ojcowie to też tacy techniczni guru? No bo ja jedyne co umiem zrobić w samochodzie, to zatankować i nalać płynu do spryskiwaczy. A i tak zawsze 10 razy sobie powtarzam: Julka, diesel. Myślicie, że dałby radę poprowadzić ciągnik siodłowy z naczepą? Wiem, żebyście mnie tu zjedli za użycie potocznej nazwy tir, ale ja się nie dam.
Euro Truck Simulator 2 może to zweryfikować w sposób zaskakująco głęboki. W tej grze tata wciela się w zawodowego kierowcę ciężarówki i buduje swoją firmę transportową od podstaw. Samodzielnie wybiera zlecenia, rozbudowuje flotę, zarządza finansami, ale przede wszystkim pokonuje tysiące kilometrów po pięknie odwzorowanych drogach Europy. Gra imponuje realizmem, trzeba uważać na przepisy, zużycie paliwa, zmęczenie, a nawet GPS, który czasem potrafi poprowadzić na manowce. I tutaj pojawia się rodzinny fun fact, bo mój tata podświadomie zaraził mnie pasją do lotnictwa. Otóż latał na paralotni. Ja wzięłam się za samoloty i spadochron, jakbym coś odwaliła w trakcie. A dla ojców, którzy za młodu marzyli o podniebnych przygodach,
Albo do dziś z wypiekami na twarzy oglądają Top Guna.
Microsoft Flight Simulator 2024 to spełnienie marzeń na najwyższym poziomie. Gra oferuje fotorealistyczny model całego świata. Dosłownie. Dzięki zdjęciom satelitarnym i danym geograficznym można przelecieć się nad własnym domem, rozpoznać znajome miejsca, a nawet sprawdzić pogodę w czasie rzeczywistym. Do dyspozycji jest cały wachlarz maszyn, od lekkich awionetek po ogromne pasażerskie samoloty. To nie tylko gra, to medytacja w przestworzach, a jeśli tata zawsze chciał polecieć gdzieś, gdzie go jeszcze nie było, to teraz może wylądować na lodowcu w Islandii, nad Wielkim Kanionem czy na lotnisku w Dubaju. I tak, w tej grze naprawdę da się przelecieć pod mostem, ale lepiej nie chwalić się tym kontrolerom lotów. Jeśli twój tata z rozrzewnieniem wspomina filmy wojenne, mój mi śpiewał Deszcze niespokojne zamiast kołysanki. Czy mnie to skrzywiło? Nie, skąd? A w weekendy ogląda kanały militarne. World of Tanks może być jego ulubionym zajęciem na długie wieczory. W tej darmowej grze online wciela się w dowódców jednego z setek historycznych i nie tylko czołgów. Każdy model to prawdziwa maszyna wojenna z unikalnymi parametrami, pancerzem, uzbrojeniem i stylem gry. Bitwy są dynamiczne, wymagają taktycznego myślenia, pracy zespołowej i refleksu. To świetna okazja, żeby zobaczyć, jak tata zmienia się w generała, który z powagą analizuje mapę i mówi: załaduj amunicję burzącą, idziemy na flankę. A kiedy zacznie ci tłumaczyć różnicę między Tygrysem a Shermanem, wiedz, że przepadł. I bardzo dobrze. Golf to sport dla tych, którzy cenią precyzję, spokój i styl. Nie mam tutaj dla Was rodzinnej anegdoty, może poza jedną, ale to kiedyś Wam opowiem. A The Golf Club 2019 oddaje te wartości w cyfrowej formie z dużym rozmachem. To nie jest arcade'owa zabawka, to pełnoprawna symulacja z realistyczną fizyką, profesjonalnymi polami golfowymi i precyzyjnym systemem celowania. Tata może rywalizować z innymi graczami online albo po prostu rozegrać relaksującą rundkę w ulubionym otoczeniu. Idealna gra na leniwe popołudnie, a kiedy usłyszysz: no i proszę, birdie, wiedz, że tata właśnie wygrał z wiatrem, trawą i samym sobą, bez zakwasów i bez zgubionych piłek. Na zakończenie mam do Was jedno pytanie. Świecisz mi czy sobie? I tak jeszcze out of scene. Dziękuję, tato. Kocham cię. Bye. Woo, udało mi się. Udało mi się w chuj.